Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Czemu narcyz jest dalej z nową zabawką? Myślisz, że może narcyz jest szczęśliwy z nową zabawką, z nowym źródłem zasilania, z nową osobą. Wygląda na to, że jest szczęśliwy, że są całkiem szczęśliwi. Może tak wyglądać, może im się pozornie układać. Jesteś zawiedziony, bo myślałeś, że już będzie po wszystkim. Zaczynasz wątpić, czy to aby na pewno narcyz, a może to jednak ty byłeś powodem. Minęło już parę miesięcy, a dalej są razem. Z każdym kolejnym tygodniem, miesiącem masz coraz większe wątpliwości, obawy. Nie możesz się doczekać, aż to się rozpadnie, bo chcesz mieć pewność, że miałeś do czynienia z narcyzem. Zastanawiasz się, jak to możliwe, że narcyz jeszcze się nie znudził nową zabawką. Zastanawiasz się, jak to możliwe, że nowe źródło zasilania jest takie naiwne, głupie, nieświadome. Jak to możliwe, że nie widzi tych wszystkich sztuczek, tych trików, tej całej manipulacji, gaslightingu, a może już nawet zdrady. Zastanawiasz się, jak to możliwe, że wszystko im się cudownie układa, że nie ma żadnych problemów. Przecież skoro to narcyz, to musi się coś zepsuć. Powodem, dlaczego narcyz jest dalej z nowym źródłem zasilania, jest uzależnienie. Narcyz sprawił, że nowa zabawka stała się współuzależniona. Nowe źródło zasilania nie jest asertywne, nie ma odpowiednich granic, nie zna słowa nie, może chce przypodobać się ludziom. Jest miłe dla wszystkich, chce wszystkich zadowolić. Nowa zabawka chce być lubiana przez innych ludzi. Często taka osoba chce zwyczajnie pomagać innym. Taka osoba często przedkłada czyjeś potrzeby ponad własne. Nowa zabawka w bardzo dużym stopniu polega emocjonalnie na narcyzie. Potrzebuje jego akceptacji. Nowe źródło zasilania stało się już silnie uzależnione od narcyza.
To choroba, to patologia, to kilka substancji, które zmieniają myślenie, zmieniają zachowanie i uzależniają tak bardzo, że czasem samemu nie da się już zawrócić. Wielu narkomanów umiera z przedawkowania. Jest też wiele ofiar toksycznych związków, wiele ofiar narcyza, które z takiego związku, z takiej relacji nigdy nie wyszły. Czasem wskutek długotrwałego stresu nabawiły się bardzo poważnych czy śmiertelnych chorób. Czasem będąc doprowadzonym do obłędu, targnęli się na własne życie. Niektórzy źle skończyli, niektórzy nie wyszli o własnych siłach, niektórzy wyskoczyli. Jeśli tu jesteś, to cieszę się, że jesteś jednym z tych, którym się udało i jesteś już na właściwej drodze. Przynajmniej dane ci było poznać, co cię spotkało. Niektórzy nie mieli też tego szczęścia i nigdy nie poznali prawdy. Nowe źródło zasilania zachęca narcyza do szkodliwego zachowania. Jest takim aktywatorem. Umożliwia narcyzowi stawanie się coraz bardziej potężnym. Nowe źródło zasilania dostarcza narcyzowi wszystkiego, czego ten potrzebuje. A narcyz wie, że już po pewnym czasie nie musi się starać. Nie musi tego odwzajemniać, bo już uzależnił ofiarę. Już wie, że rybka połknęła haczyk i długo jeszcze będzie się rzucać w wodzie, rzucać w sidłach, niczego nieświadoma. Święta dopiero za rok, a może rybka dopiero musi się utuczyć. Świeże tegoroczne ryby w nadmorskich smażalniach to przecież rzadkość. Narcyza nie obchodzi, ile czyjego czasu zmarnuje. To nic dla niego nie znaczy, czy zniszczy komuś kilka lat, czy całe życie. Nowe źródło zasilania nie dba o odwzajemnienie. Nie wie, jak powinna wyglądać zdrowa relacja, jak powinien wyglądać normalny związek. Często nowe źródło zasilania, gdy jest dłużej z narcyzem, po prostu chce z kimś być. Woli być w niezdrowej relacji niż być samotnym. A czasem nawet jest to głęboka nieświadomość, że to niezdrowa relacja, nieświadomość zaburzeń osobowości, czy przyzwolenie na złe traktowanie i przeprosiny, przyzwolenie na taki cykl przemocy.
Nowe źródło zasilania chce sprawić, żeby ktoś był dzięki niemu szczęśliwy, a tego dokładnie szuka narcyz. Właśnie na to poluje i trafiła mu się gruba ryba, która starczy na kilka sezonów do frytek. Nowe źródło zasilania nie zauważa kłamstw narcyza, nie zauważa jego wad, nie chce ich zauważać lub po prostu je usprawiedliwia, często nawet przed samym sobą. Nowa zabawka nie chce być sama. Sporo już zostało zainwestowane w taki związek i pomimo pogorszenia pojawia się kilka rzeczy równocześnie. Uzależnienie, lęk przed samotnością, chęć naprawy, nadzieja, kolejne szanse, obawa utraty inwestycji. Więc pomimo tego, że inwestycja jest skazana na porażkę, czego nowa zabawka nie wie, będzie dalej inwestować w narcyza, a ten będzie stawać się coraz bardziej potężny. Właśnie dlatego narcyz jest dalej z nowym źródłem zasilania, ponieważ przynosi mu to określone korzyści, określone zyski, określone zasoby, których narcyz potrzebuje. Cokolwiek złego by narcyz nie robił, to znajdzie się usprawiedliwienie, będą wymówki, będzie płacz, będzie kłótnia, będzie przejście do porządku dziennego. Może nawet będą nieszczere, nic nie warte przeprosiny. To tylko gra. Gra na emocjach, gra na nerwach, gra na wyczerpanie. Im bardziej nowa zabawka jest wyczerpana, tym mniej ma siły, by walczyć, tym bardziej staje się uzależniona. To błędne koło. Nowe źródło zasilania jest samotne w tym związku, ale w jego umyśle jest w związku, więc jest dobrze. To to, czego chce, to to, czego potrzebuje i iluzja związku. Zły związek jest lepszy od żadnego związku, od samotności. Tak właśnie myśli nowa zabawka. Więc zostaje w tej iluzji, w tym matriksie, gdzie jest wykorzystywana do granic możliwości. Nowa zabawka już się do tego przyzwyczaiła, przywykła, a nawet uzależniła od takiego złego traktowania. Nowa zabawka użera się z tym wszystkim znacznie dłużej niż ty, bo ma więcej cierpliwości i ma mniej granic. Nowa zabawka użera się z tym wszystkim, przez co ty przechodziłeś. Wiesz doskonale, co ci zaszkodziło, co na ciebie wpłynęło i co cię złamało. Narcyz jest toksyczny, jest szkodliwy, jest najgorszą rzeczą, jaka może przytrafić się człowiekowi.
Tak, narcyz jest rzeczą. On nas postrzega jak rzeczy, jak przedmioty, więc należy nazywać rzeczy po imieniu. Tak więc narcyz jest toksyczną rzeczą, toksycznym odpadem, który wymagałby utylizacji, lecz jak to z odpadami w lesie bywa, nikt nie ma na to pieniędzy. Problem jest duży i śmierdzi, ale lepiej go nie ruszać, bo wtedy śmierdzi jeszcze bardziej. Nowa zabawka nieraz przeczuwa, że coś tu nie gra, albo nawet już wie, że to kłamstwa, ale się nie odzywa, bo nie chce tego zepsuć. Nie chce zepsuć tego, co już i tak jest zepsute. Chce dalej trwać w tej iluzji, bo tak bezpieczniej. Konfrontacja z rzeczywistością jest brutalna w skutkach. Nie jeden wybrał Matrix ponad rzeczywistość. Nowe źródło zasilania jest zdradzane. Może już nawet te zdrady nie robią większego wrażenia. Od tego też można się uzależnić. Do wszystkiego można przywyknąć. Zawsze można wytłumaczyć to wieloma względami. Nieraz nawet własnymi kompleksami, niskim poczuciem wartości, które w dużym stopniu powoduje narcyz. Może to względy finansowe, dom, mieszkanie, samochód, iluzja rodziny, co pomyślą sąsiedzi, przyjaciele, znajomi, rodzina. Może to są dzieci czy względy religijne. Zawsze znajdzie się więcej niż tylko jeden powód. Nowa zabawka jest w stanie wiele poświęcić tylko po to, żeby nie zostać samotna. To dla narcyza idealny układ. Narcyz może robić cokolwiek tylko zechce. Kłamie, zdradza, spóźnia się i jeszcze dostaje wszystko to, co chce. Narcyz upewnił się, że w końcu może być sobą. I nowa zabawka dalej z nim jest. Nie ma odwagi, by odejść. Wszystkie ideały, wszystkie wartości, wszystko to, co było na początku, już znikło. To przeszłość, to historia. Nigdy tego nie było, ale ta iluzja z początku jest tak silna, tak mocna, że nowa zabawka dalej tkwi w tym uzależnieniu, licząc na powrót do początku. Narcyz, pomimo tego, że się znęca psychicznie i emocjonalnie, to dalej jest akceptowany. Dalej wszystko uchodzi mu na sucho, więc dlaczego miałby opuścić źródło zasilania, które daje mu wszystko, czego potrzebuje? Narcyz, pasożyt, znalazł idealnego żywiciela, który stracił już pół litra krwi i nawet się nie zorientował.
Narcyz wie, że zawsze może liczyć na nowe źródło zasilania, że cokolwiek by nie zrobił, to wystarczy, że odegra kolejną scenkę i wszystko będzie jak dawniej. A czasem nawet nie musi odgrywać żadnych scenek. Nie masz żadnych powodów ku zazdrości. Nowe źródło zasilania nie jest w niczym lepsze od ciebie. Jest gorsze, ma gorsze granice, jest bardziej wykorzystywane. Nic nie straciłeś, odzyskałeś wolność. Niech nowe źródło zasilania się cieszy narcyzem ile może, bo nigdy nie trwa to długo. Przypomnij sobie, ile ten złoty okres trwał u ciebie. Powinieneś się cieszyć, że jakaś nieświadoma niczego osoba odebrała ci narcyza, bo tym samym mogłeś się uwolnić. Gdyby nie nowa zabawka, to tkwiłbyś w tym dłużej, pomimo złego traktowania. Każdy, kto zostaje z narcyzem przez dłuższy okres czasu, ma jakieś własne problemy do rozwiązania. Czy mniejsze, czy większe, to teraz nieistotne. Kto nie ma jakichś problemów? Czasem to tylko brak wiedzy, brak świadomości, lecz nieraz jeszcze coś innego. Zazwyczaj poważnym problemem jest desperacka chęć czy potrzeba bycia z kimś. Jesteś normalną osobą, która nie jest już z narcyzem, bo często się czemuś sprzeciwiłeś, nawet pomimo braku wiedzy, często działamy intuicyjnie. I ten właśnie sprzeciw nieraz wystarczy, by narcyz szybciej znalazł sobie nowe źródło zasilania. Narcyz wie, ile ryba pożyje jeszcze w łyżce wody. Wie, kiedy czas ofiary dobiega końca. Wie, kiedy musi zdobyć nowe źródło zasilania. Narcyz jest z nowym źródłem zasilania w dalszym ciągu, ponieważ wszystko uchodzi mu na sucho. Nowa zabawka godzi się na takie niewłaściwe zachowanie. Godzi się na złe traktowanie. Dobrze wiesz, przez co przechodziłeś. Brakuje ci tego? Teraz dostaje to ktoś inny, w znacznie większej ilości, jeśli jest z narcyzem dłużej. Narcyz zawsze szuka po najmniejszej linii oporu. Widocznie stawiałeś zbyt duży opór i zastąpiono cię kimś, kto takiego oporu nie stawia.
Narcyz nigdy się nie zmienia. Narcyz nie chce się zmieniać. Narcyz woli zacząć z kimś od nowa, z kimś nieświadomym, niż użerać się z tobą. Nagle zacząłeś mieć wymagania, stałeś się problematyczny. A narcyz woli świeży start, woli czystą kartę. Nowe źródło zasilania czeka na narcyza zawsze i wszędzie. To, że są razem, że są dalej razem, nie oznacza, że narcyz się zmienił. Nie oznacza, że jest dobrze. Nie oznacza, że jest lepiej. Nie oznacza, że coś straciłeś. Nowa zabawka niczego nie wygrała. Z narcyzem niczego nie można wygrać. Można tylko wszystko stracić. Czasem nowa zabawka po prostu jeszcze nie wie, że straciła wiele czasu, zdrowia i pieniędzy. Nie wie jeszcze, jak długo będzie z tego wychodzić, jeśli w ogóle trafi kiedykolwiek do wyjścia, a może ku temu wyjściu pewnego dnia zostanie wypchnięta i wejdzie ktoś inny, a cykl rozpocznie się na nowo. Jeśli dasz hakerowi nową zabawkę, pierwszą rzeczą, którą zrobi, będzie rozebranie jej na części, aby dowiedzieć się, jak działa. Jamie Zawinski. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.